Następna narta, którą będę testował, to jest SX. Jest to narta skicrossowa, czyli taki średni skręt, który można zacieśnić, bardzo elastyczna wzdłużnie, przez co bardzo łatwo wchodzi w skręt. Narta na ten sezon i na przyszły, nowy model. Ma troszkę zmieniony rdzeń, powiedzmy taki bardziej elastyczny, także zobaczę, jak ona się zachowuje pod nogami. Narta skicrossowa, ale powiedzmy już jest przesunięta troszeczkę w ten skręt gigantowy, ale bardzo łatwo jest zacieśnić skręt. Ona jest bardzo elastyczna wzdłużnie. Jeżeli chcemy po prostu ten skręt zacieśnić, ona to robi bez wysiłku. Narta, która wybiera też dziury, te podsypy, daje sobie radę. Ona wcale nie jest jakaś bardzo szeroka pod butem, bo ona jest 70, ale już nie gubi się w takim śniegu rozjeżdżonym, właśnie takim, jaki jest dzisiaj. Natomiast tą nartę już mogę polecić jako taki model jedyny, jeżeli ktoś po prostu ma jedną nartę i lubi i umie dość szybko pojechać. Ta narta już wytrzymuje takie prędkości troszkę powyżej średnich. Natomiast można ją bardzo potraktować, no może nie jak salonkę, ale bardzo zacieśnić ten promień skrętu. Ona ma fajną technologię, bo ma flex control, czyli wichruje się troszeczkę przy małych prędkościach, jak nie ma pełnego wygięcia. Natomiast jak ją wstawimy na krawędź mocno, dostanie wygięcia w łuk, narta robi się bardzo dynamiczna. Natomiast ona ma jeszcze bardzo dużo takiego komfortu, nie czujemy tych nierówności, tego rozbitego stoku. Myślę, że model bardzo, zresztą to jest bardzo uznany model tak naprawdę, kiedyś numer 1 w ogóle w sprzedaży. I myślę, że ten model będzie się podobał ludziom. Zresztą opinie są takie też testujących dzisiaj, że narta bardzo przypadła do gustu.